Jeśli planujesz dalszy wyjazd autem elektrycznym, a Twoim hobby nie jest szukanie ładowarki mając pięć procent baterii na chorwackiej wsi, to ten film może być dla Ciebie. Ja nazywam się Czarek. Swoim pierwszym elektrycznym autem pokonałem już ponad czterdzieści tysięcy kilometrów, także podróżując po Europie. W tym filmie zebrałem swoje doświadczenia i porady, które pomogą Ci maksymalnie zoptymalizować Twoje zagraniczne podróże autem elektrycznym. Na wstępie zaznaczę, że do planowania dalekich, nawet kilkutysięcznokilometrowych podróży nie musisz od razu posiadać Tesli w wersji long range. Na grupach pasjonatów, e, aut elektrycznych nie brakuje historii objeżdżania Europy Hyundai ioniq z baterią dwadzieścia osiem kilowatogodzin, czy na przykład Tesla Model trzy z przyczepą kempingową, gdzie zużycie jest na poziomie trzydziestu kilowatogodzin na sto kilometrów. Każdym autem da się taki road trip zrobić, wystarczy, że będziesz pamiętał o kilku rzeczach. Po pierwsze, nie polegaj wyłącznie na wbudowanej w aucie, e, nawigacji i mapie ładowarek. Te są często nieaktualne i nie uwzględniają ładowarek, które zostały niedawno uruchomione. Ja do planowania podróży korzystam zazwyczaj z A Better Route Plannera, w skrócie A B R P, tak będę mówił dalej w filmie. Ale zawsze, gdy nie znam trasy, weryfikuję ładowarki, które podpowiedziało A B R P w kolejnej aplikacji PlugShare. PlugShare zbiera rzeczywiste recenzje i opinie od użytkowników, więc jeżeli ładowarka jest na przykład tymczasowo nieczynna, to taką informację prawdopodobnie znajdziesz właśnie w PlugShare. Jeśli na swojej planowanej trasie masz ładowarkę, która była niedawno zgłoszona jako niedziałająca, to albo spróbuj ją ominąć, pojechać inną drogą, albo przynajmniej zabezpiecz sobie inną ładowarkę w promieniu trzydziestu do pięćdziesięciu kilometrów, którą potraktujesz jako awaryjną. W opisie filmu znajdziesz mój link polecający, dzięki któremu przy zakupie Tesli otrzymasz tysiąc kilometrów darmowego ładowania na stacjach Supercharger, więc część swojego Eurotripu możesz zrobić zupełnie za darmo. A ja przy okazji dziękuję Wiktorowi, Mirosławowi, Arkadiuszowi, Mateuszowi i kilku innym osobom, które niedawno skorzystały z mojego kodu polecającego. Po drugie, zapoznaj się z operatorami ładowarek na danej trasie. Jeśli jedziesz na zachód Europy, o ile gdzieś nie zapędzisz się w jakieś głębokie rejony południowych Włoch, prawdopodobnie wystarczą Ci tylko superchargery Tesli, szczególnie jeśli właśnie poruszasz się Teslą. Jeśli natomiast planujesz podróż na północ lub południe, to podejrzyj na A B R P ładowarki, jakich operatorów będziesz miał po drodze. Warto sobie wtedy pobrać aplikację do obsługi właśnie ładowarek tych operatorów lub jeśli planujesz z wystarczającym wyprzedzeniem, zamów sobie karty R F I D, które są jeszcze wygodniejsze, e, niż obsługa ładowarki aplikacją. Jeśli podróżujesz po Polsce, to na pewno polecam Ci, e, takich operatorów jak Greenway, Ionity, Elocity. Natomiast jeśli, e, gdzieś w grę wchodzi zagranica, to sprawdź sobie Shell Recharge i Plug Surfing.
Po trzecie, ładuj mądrze. W planerach trasy możesz sobie zawsze zaznaczyć, z jakim stanem naładowania chcesz dojechać do kolejnej ładowarki bądź punktu docelowego. I takim zdrowym według mnie zapasem jest przynajmniej te piętnaście do dwudziestu procent baterii na miejscu. No chyba że wiesz, że w swoim miejscu docelowym będziesz miał możliwość się naładować, wtedy możesz dojechać z dowolnym stanem baterii, po prostu się podłączasz i ładujesz się do pełna. W trasie natomiast zazwyczaj większego sensu nie ma ładowanie się powyżej osiemdziesięciu procent naładowania, bo wtedy to ładowanie po prostu trwa wolno, moc ładowania spada. A niektórzy operatorzy, jak na przykład niedawno Tesla, wprowadziła też dodatkowe opłaty. Jeżeli ładowarka jest obłożona, jeżeli jest kolejka, jeżeli jest duży ruch na ładowarce, to za ładowanie powyżej osiemdziesięciu procent będziesz dodatkowo dopłacał. To się po prostu nie opłaca, więc osiemdziesiąt procent i lecimy dalej. No chyba że akurat tak mamy zaplanowaną trasę, że potrzebujemy tych dziewięćdziesięciu do stu procent, żeby dojechać do celu bądź kolejnej ładowarki. Nie ma dodatkowych opłat, no to wtedy nie ma przeciwwskazań. Yy, możemy się ładować oczywiście do pełna. Dodatkowo, jeśli jest wybór, to polecam wybierać ładowarki, które są obok czegoś, albo obok jakiejś, jakiejś restauracji, sklepu, galerii handlowej, tak żeby przy okazji ładowania można było coś zjeść, czy skorzystać z toalety. W ten sposób po prostu sobie ograniczysz ilość tych przystanków na trasie. Warto także sprawdzić na Bookingu, czy gdzieś na stronie naszego miejsca docelowego, czy jest możliwość naładowania auta elektrycznego. Ale też z mojego własnego doświadczenia bardzo często nie jest to nigdzie wspomniane, a na miejscu okazuje się, że albo jest słupek jakiś A C, albo po prostu jest możliwość podpięcia własnej ładowarki gdzieś pod dwieście trzydzieści woltów, więc możecie sprawdzić, czy napisać do właściciela i zapytać. Jest to coraz bardziej powszechne i większość właścicieli nie robi problemu, szczególnie jeśli gdzieś tam się rozliczacie dodatkowo za prąd, no to w ogóle nie ma wtedy już wątpliwości, że tutaj wszystko jest ok. Jeśli planujesz gdzieś podróżować po Europie, to też zabezpiecz się na wypadek słabego zasięgu. Trasę za B R P możesz sobie przesłać do Google Mapsów na smartfon i po prostu zapisać ją, żebyś miał ją offline. Wtedy mm, w przypadku braku internetu nie będziesz miał problemu ze znalezieniem ładowarki. Warto zabrać lub jeśli nie macie, to wyposażyć się w kabel typu Type dwa, bo często jakieś hotelowe ładowarki czy generalnie słupki A C po prostu nie mają kabla, więc musicie skorzystać z własnego. Jeśli takową posiadasz, to też oczywiście zabierz ze sobą ładowarkę sieciową i jakiś niedługi, dobrej klasy przedłużacz awaryjnie, gdyby trzeba było gdzieś kawałek do tego gniazdka się podłączyć. No i ostatni punkt, dosyć oczywisty, ale i tak o nim wspomnę. Jedź oszczędnie. Jeśli to możliwe, to skorzystaj z trybu chill lub eco lub jak to tam się nazywa w Twoim samochodzie. A jeśli masz taką opcję, to przy aucie podpiętym do ładowania skorzystaj z opcji przygotowania baterii i kabiny tak, żeby tą energię pobrać z sieci, a nie z baterii podczas podróży. W długiej trasie taka oszczędność zużycia dwóch do trzech kilowatogodzin na sto kilometrów pozwoli Ci zaoszczędzić jedno, a czasem nawet dwa ładowania, więc zdecydowanie warto w trasie tutaj na to zużycie zerknąć. Dokładnie tak jak w spalinówce, jeżeli będziesz podróżował z jakimś bagażnikiem dachowym czy rowerowym, to też wkalkuluj sobie wyższe E, zużycie w A B R P możesz sobie to swoje zużycie też wprowadzić, więc jeżeli normalnie, e, Twoje auto konsumuje piętnaście kilowatogodzin, a z bagażnikiem osiemnaście, to możesz sobie tam to ustalić, wtedy też ta trasa zostanie odpowiednio przeliczona. Jeśli chcesz być już super bezpieczny, to możesz też zaopatrzyć się w taką mobilną stację zasilania, do której możesz podpiąć ładowarkę sieciową i zawsze jest to kilka dodatkowych kilometrów awaryjnie w razie potrzeby. Jeśli o czymś zapomniałem, to koniecznie daj znać w komentarzu, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do podzielenia się trasami, które Wy odbyliście autem elektrycznym albo które planujecie. Jeśli macie jakieś pytania, to też piszcie w komentarzach, bo zazwyczaj aktywność jest dosyć wysoka pod takimi filmami. Na pewno ktoś Wam coś podpowie albo ja Wam coś podpowiem. A jeśli chciałbyś oglądać więcej podobnych filmów, to zostaw subskrypcję na moim kanale, to będziesz miał większą szansę, że kolejny film te podobny tego typu też Ci się wyświetli. Na dzisiaj to wszystko. Szerokiej drogi.